E, przepraszam. Dostałem wypłatę, ale tutaj jest tylko część.
To cała wypłata, pomniejszona o podatek dla imigrantów.
Nie ma takiego podatku, wymyślił go pan.
Możesz złożyć reklamację w związku. A, zapomniałem. Jesteś tu nielegalnie, więc wynoś mi się stąd.
Ale ja mam żonę i małe dziecko.
Mm, nie uwierzysz, ale ja też mam aż dwójkę dzieci. Mm, wracaj do pracy, obiboku.
Ale przecież jestem fachowcem. Dlaczego mam cierpieć przez to, że jestem innej narodowości?
Próbujesz wmówić mi, że zarobiłbyś więcej w miejscu, z którego przyjechałeś? Jeśli zaczniesz podskakiwać, zawiadomię Urząd do Spraw Cudzoziemców. To wszystko, zrozumiałeś? A teraz wynoś się.
Hej, ty! Sprawdź mi silnik.
Przepraszam, jest zamknięty.
Nie dla mnie.
Pewnie pani nie dosłyszała. Jest zamknięte.
Ale ma pani farta, bo jeden z naszych mechaników wciąż tu jest.
Dobra, super. Niech sprawdzi mój silnik. Wydaje dziwne dźwięki.
Ale zacząłem zmianę o ósmej rano, rozebrałem dziesięć silników, ledwo trzymam się na nogach. Ja muszę odpocząć.
Niech go pani nie słucha. Wszystko posprawdzamy, a silnik będzie chodził jak nowy. Co ty wyprawiasz? Co ty wyprawiasz?
Proszę pana, ja już skończyłem pracę.
Co ty wyprawiasz?
Skończyłem i nic już więcej nie zrobię. I ani pan, ani nikt mnie do tego nie zmusi.
Zamknij się, Gandhi. Masz mnie słuchać. To ja decyduję, co będziesz robił. Możesz teraz wyjść, ale wtedy zapomnij, że jeszcze kiedyś tu przyjdziesz. Rozumiesz? Rozumiesz?
Rozumiem.
Pośpiesz się. Nie mogę się spóźnić na spotkanie.
Spokojnie zdąży pani.
Świetnie. Co to u licha ma być?
Nie ma za co.
Zamierzasz być taki nieuprzejmy? Zawołaj szefa.
Coś się stało?
Zarysowałeś mi wóz, durniu. Nie było żadnych rys, dopóki nie dotknąłeś go tymi swoimi brudnymi łapami.
Wo, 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 wo.
Co?
Co tu się dzieje?
Nie zostawię tego tak. Daję panu słowo, że po mojej recenzji nikt już nie przyjedzie do tego warsztatu.
Nie zarysowałem go, pracowałem przy silniku.
<laughs> Więc próbujesz mi wmówić, że kłamię? Frajerze? Przyjeżdżasz do mojego kraju, żyjesz poza systemem, a mnie oskarżasz o nieuczciwość?
Droga pani, jestem pewien, że nikt tu nie kłamie. Naprawimy to. Proszę dać tam chwilę do mojego biura.
Już.
Nic się nie martw. Pomogę ci to wszystko ogarnąć.
Naprawdę?
Naprawdę, to mój warsztat, więc zależy mi, by cieszył się dobrą reputacją.
Miło mi to słyszeć.
Plan jest taki. Pójdziesz przeprosić tę panią i to teraz. I dasz jej swoje pięćdziesiąt dolców.
Co?
Tak, wiem, że to niewystarczające, ale... No, masz tu następne pięćdziesiąt. Zwrócisz mi je przy kolejnej wypłacie.
To chyba jakieś żarty. Nie zarysowałem wozu. Jeśli pan mi nie wierzy, proszę sprawdzić monitoring. Nie będę odpowiadał za coś, czego nie zrobiłem.
Oszalałeś? Chcesz, żeby mój warsztat był znany jako miejsce, w którym klientów nazywa się kłamcami? Nie ma mowy!
Nie mam mowy? Całkowicie się zgadzam. Nie zamierzam płacić za coś, czego nie zrobiłem.
Dobrze. Masz rację. Niepotrzebne mi kłopoty.
A co pan robi?
Zawiadamiam urząd imigracyjny, że mam tu nielegalnego imigranta, który zbytnio się panoszy. Wyślę twoim głodnym dzieciom kartkę, gdy cię deportują. Halo?
Proszę, zrobię to. Zrobię to.
Grzeczny chłopiec. Dobrze.
Proszę pani, bardzo panią przepraszam za zaistniałą sytuację. Proszę przyjąć to jako rekompensatę.
Tylko tyle?
Tylko tyle mam.
To wszystko, Hindusie? Jakoś nie wierzę w twoje przeprosiny.
Z całego serca panią przepraszam.
Tato, skąd wziąłeś tego idiotę?
Tak.
Łyknął całą tę bajeczkę.
No, co mam ci powiedzieć? Nie radzi sobie w życiu, ale dobry z niego fachowiec. Zarobił dla mnie więcej w miesiąc niż niektórzy zarabiają w rok.
<laughs> Wznieśmy toast. Za zyski, a przede wszystkim za tanią siłę roboczą. <laughs>
Otwierać, policja! Pan Adams?
Tak, to ja.
Witam. Zostanie pan przewieziony na komisariat dobrowolnie lub siłą.
A, a, a co? Jestem aresztowany? Za co?
Tato, co tu się dzieje?
Oszustwa podatkowe, zatrudnianie ludzi na czarno, malwersacje i szantaż.
Ale kto mnie oskarżył? Jakie macie dowody?
Mój partner przeprowadził śledztwo i dostarczył dowody. Sierżancie Najar,
Co? Ty?
Chyba nie muszę niczego wyjaśniać, prawda? Alex? A może raczej Aleksander?
Ja, ja, ja nic z tego nie rozumiem. O co tu chodzi?
Hmm, dziwne. Ponoć jesteś tu najmądrzejszy, a nie dociera do ciebie, że wszystko ma swoje konsekwencje? Ilu osobom zniszczyłeś życie? Ilu imigrantów oszukałeś, co? Myślisz, że ludzie mający inny kolor skóry są gorsi od innych?
E, nie powiem nic bez adwokata. O, nie.
Uwierz mi, żaden prawnik ci nie pomoże. Ty także jesteś imigrantem, Aleksandrze. I jak sam twierdziłeś, tacy ludzie nie mają praw. A może twój stosunek do imigrantów nagle się zmienił?
O, wybacz, Reggie, przepraszam. Zamierzasz mnie aresztować? Ja, ja jestem taki jak ty.
Tato!
Ja
Nie!
Stać!
mam dwójkę dzieci, pamiętasz?
Stać!
Potrzebują mnie, naprawdę.
Racja, dzieci. Jesteś aresztowana jako współwinna.
Co?
Nie, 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 to, to niemożliwe.
Co jest, tato?
To pewnie jakieś nieporozumienie.
Nie!
U S A i Indie na zawsze razem!
Tato, nie pojadę tam, nie!